Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Kosmetyk Tygodnia i dzisiaj podzielę się z Wami moją ulubioną aktualnie pomadką do noszenia na co dzień. Od chyba 2 tygodni noszę ją codziennie, bo jest to produkt, który kiedyś bardzo mocno lubiłam, potem o nim zapomniałam, nawet nie wiem dlaczego i teraz odkryłam ten produkt na nowo. Dodatkowo jest to pomadka drogeryjna, więc mam nadzieję, że to Was ucieszy. I mowa, kochani, o matowych pomadkach w kredce marki Golden Rose. To się nazywa dokładnie Matte Lipstick Crayon i mam tutaj 3 kolory, numer 22, numer 10 i numer 01. I skupię się dzisiaj konkretnie na numerze 22, bo to jest coś, co ja uwielbiam. Ja bardzo długo nie używałam tej pomadki ze względu na to, że zawieruszyła mi się gdzieś w kosmetyczce i o niej zapomniałam, ale teraz jak odkryłam ją na nowo, czuję do niej taką samą miłość, jaką czułam kiedyś i kiedyś w ulubieńcach ona też się pojawiała. To jest pomadka, która się wpisuje w kolorystykę nude, ale po tej różowej stronie. Jest bardzo mało takich zgaszonych róży, które są na tyle jasne, że możecie nosić je jako wasz lepszy odcień ust. Zazwyczaj te nudziaki są bardziej brązowe, bardziej beżowe, może nawet troszeczkę pomarańczowe. Jest bardzo mało takich fajnych, różowych, zgaszonych kolorów, które nie są zbyt ciemne. Ta jest ideałem, to jest pomadka, którą zawsze jak noszę, dostaję bardzo dużo pytań, co to za pomadka, bo ona robi naprawdę ogromne wrażenie, jest przepiękna. Dodatkowo ogólnie te pomadki w kredce marki Golden Rose są bardzo komfortowe na ustach. One może nie mają takiej dużej trwałości jak matowe pomadki zastygające, ale właśnie dzięki temu są bardziej komfortowe, długo się utrzymują, bo jeżeli nie zjecie nic tłustego, to one się będą trzymać bez zmian. One są na ustach cały czas takie delikatnie kremowe, więc takie potarcie ust ze sobą również wyrównuje Wam tą granicę, która się w trakcie dnia zjadła. A jeżeli one już się zjedzą w ciągu dnia, to nie ma problemu, żeby je poprawić, bo tutaj nic nie zastyga. I to jest coś, co nie wysusza Wam ust. Więc jeżeli szukacie matowego efektu, ale nie takiego płaskiego, pudrowego matu, tylko właśnie takiego matu pomiędzy satyną, to to jest coś, co koniecznie musicie sprawdzić. Te pomadki w żaden sposób nie zauważyłam, żeby mi wysuszały usta, dlatego jeżeli macie też problem z wysuszaniem ust, ale podobają Wam się właśnie takie bardziej matowe pomadki, to spróbowałabym tego produktu, bo naprawdę jest rewelacyjny. I kolejną fajną sprawą jest to, że to jest forma kredki, więc ułatwia ona też malowanie ust bez użycia konturówki, bo ona jest na tyle precyzyjna, tutaj już akurat moja jest do temperowania, ale może wezmę tą ciemną, bo ona jest najmniej zużyta.
Ona jest na tyle precyzyjna, że możecie spokojnie sobie z nią wyrysować kontur ust bez użycia konturówki czy dodatkowego pędzelka, więc to jest kolejny plus. I podsumowując, kocham za trwałość, kocham za funkcjonalność użytkowania, kocham za paletę kolorystyczną i kocham za cenę. Więc jeżeli jeszcze nie próbowałyście, to musicie koniecznie kupić chociaż jeden kolor, bo są uzależniające, no tym bardziej ze względu na cenę. Więc no dajcie mi znać, czy je macie, jak Wasze wrażenia, a jeżeli macie jakieś takie swoje ulubione pomadki w nudziakowej kolorystyce, ale po tej różowej stronie, to też dajcie mi znać, bo cały czas takich szukam. Więc to tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że filmik był przydatny i do następnego. Buziaki, trzymajcie się, pa!